No jak poszedł e, egzamin maturalny?
No, w miarę pozytywnie.
E, Jaki temat wybrałeś?
Mm, Dotyczący lalki. Yy, motyw snu w lalce.
Tematy były nieproste i uważam, że to bardzo dobrze, bo odsieje się ta banda ludzi, którzy tu przychodzą na matury nie wiadomo po co. I po prostu kwiat polskiej inteligencji tylko zda maturę. I tak powinno być co roku.
No uważam, że wolałem wybrać ten pierwszy, gdyż niestety nie przeczytałem wspaniałej lektury Prusa, więc tak naprawdę wolałem improwizować.
Nie, to było duże dość zaskoczenie, ponieważ na próbnej była lalka i nie spodziewaliśmy się tego, że teraz też nam dadzą, no ale było w porządku.
E, Jakie plany po, po maturze?
<laughs> Impreza.
No póki co my wszyscy jesteśmy z matfizu, więc niewiele sobie robimy z y, matury z polskiego, więc wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Który temat e, najczęściej był wybierany?
Lalka. Najczęściej wybierana, no przynajmniej wśród nas.
No, dosyć łatwa jest ogólnie matura z polskiego, przecież to pierwsze zadanie całe z zrozumieniem, no to to jest takie na poziomie testu gimnazjalnego, prawda? Także tutaj nie trzeba mieć żadnej wiedzy. Dopiero wiedza jest przy lekturach. No i to wszystko, lektura i znaczy proste.
Jakieś proszę może, albo coś tam, chomik?